Dzień dobry, moje nazwisko Krześniak Michał i zapraszam na analizę poranną rynku Forex. Zaczniemy standardowo od amerykańskiej giełdy. Trzy takie główne tematy dla amerykańskich indeksów giełdowych to są przede wszystkim zbliżające się wybory prezydenckie. Za niespełna tydzień, piątego listopada, Amerykanie wybiorą nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Obecnie rynek oczekuje, że zwycięzcą będzie Donald Trump. Przynajmniej według, według notowań, według kursów na stronach bukmacherskich. Pieniądz obstawia zwycięstwo Donalda Trumpa. No jak będzie, przekonamy się za tydzień. Pamiętajmy, że w dwa tysiące szesnastym roku rynek oczekiwał, że to Hillary Clinton zwycięży w wyborach prezydenckich, a jednak stało się inaczej, więc no, poczekajmy do piątego listopada i do szóstego listopada, kiedy to rynki będą reagowały na, na nowego, na nowego prezydenta. Kolejny temat, sezon wyników. Wczoraj po zakończeniu sesji swoje raporty finansowe za trzeci kwartał opublikowały kolejne spółki z tak zwanej wspaniałej siódemki. Były to Meta, czyli właściciel Facebooka, oraz Microsoft. W obu przypadkach wyniki były powyżej oczekiwań, przynajmniej jeśli mówimy o zysku na akcję oraz poziomie przychodów. Jednak w handlu pozasesyjnym nie było widać tej jakiejś, jakiejkolwiek euforii albo e, przynajmniej pozytywnej reakcji na takie wyniki. E, obecnie w fazie pozasesyjnego handlu akcje tych spółek tracą około trzy procent, co jasno też przekłada się na notowania kontraktów futures na amerykańskie indeksy, no, które tracą. Nasdaq Composite akurat tracił około jeden procent, jak przeglądałem około godziny dziewiątej. S and P pięćset, Dow Jones Industrial również pod kreską. Wczorajsza sesja zakończyła się negatywnie na amerykańskich parkietach giełdowych. Dzisiaj z kolei kolejne wyniki gigantów. Po sesji opublikują swoje raporty finansowe Amazon oraz Apple. Kolejny temat istotny również dla amerykańskich indeksów giełdowych to są dane makroekonomiczne. Wczoraj poznaliśmy między innymi raport A D P, no, który nie był najgorszy. Wykazał, że właściwie amerykański rynek pracy dalej jest chłonny na nowych, na nowych pracowników, ponad dwa, ponad dwieście tysięcy zatrudnień na rynku pracy. Z kolei nieco rozczarował wzrost P K B w trzecim kwartale, który w tempie annualizowanym wzrósł o dwa przecinek osiem procent. Było to poniżej oczekiwań. Dzisiaj po południu kolejny wysyp istotnych dla rynku danych makroekonomicznych. Przede wszystkim raport Challengera o planowanych zwolnieniach w amerykańskiej gospodarce. No to będzie kolejny element układanki, podług którego będziemy mieli szersze spojrzenie na kondycję, na stan amerykańskiego rynku pracy. Poza tym o trzynastej trzydzieści warto pamiętać, że zmiana przez ten tydzień. Dane będą godzinę wcześniej publikowane, ponieważ ze względu na zmianę czasu w Polsce. O trzynastej trzydzieści liczba wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, jak co tydzień, oraz raport na temat dotyczący wydatków Amerykanów, który będzie zawierał preferowaną przez Fed miarę inflacji P C E core. Także po południu trzeba mieć oczy szeroko otwarte i będziemy wyczekiwać na kolejne dane makroekonomiczne. Przechodzimy dalej na stary kontynent, do europejskich indeksów. Akurat tutaj jest zamieszczony wykres dla niemieckiego DAX-a. DAX mniej więcej naśladuje ruchy amerykańskich indeksów giełdowych. Jest dosyć odporny na dane makroekonomiczne ze strefy euro z Niemiec, gdyż większość komponentów tego indeksu to są spółki działające na rynku międzynarodowym, które większość swoich przychodów nie osiągają stricte z rynku niemieckiego, tylko osiągają globalnie, czy to, czy to w krajach azjatyckich jak Chiny, czy, czy Ameryka Północna. Tak więc DAX nie jest, warto pamiętać, że on, no nie można go nazwać jako barometr niemieckiej gospodarki. A jeśli mówimy o niemieckiej gospodarce, no to dane również z tej, od naszego zachodniego sąsiada również są raczej mieszane. Niemiecka inflacja e, harmonizowana konsumencka H I C P wzrosła powyżej oczekiwań rynku. Oczekiwania były na poziomie zero przecinek dwa procent w ujęciu miesięcznym, inflacja wzrosła o zero przecinek cztery procent. Z kolei niemiecki P K B zaskoczył pozytywnie. Oczekiwano spadku w trzecim kwartale, a jednak produkt krajowy brutto wzrósł o zero przecinek dwa procent. Jeszcze wracam do tematu inflacji. Dzisiaj po ranku dostaliśmy informację o inflacji we Francji, która również negatywnie zaskoczyła. Z kolei o godzinie jedenastej będą dane na temat inflacji konsumenckiej w całej strefie euro.
Wnioskując po danych z Niemiec wczoraj, po danych z Francji z dzisiaj, no można oczekiwać, że dane również z całej strefy euro raczej zaskoczą negatywnie, więc można oczekiwać no, raczej negatywnej sytuacji, negatywnej reakcji rynku na te, na te dane. Dolar, euro, dolar przedstawiony tutaj na wykresie. Od początku właściwie października, od końcówki września dyskontuje zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach. Urzędowanie, prezydenturę Donalda Trumpa, tak jak to było w dwa tysiące szesnastym, raczej oczekuje się, że dolar będzie się umacniał za jego kadencji, tym bardziej, że ze względu na politykę Donalda Trumpa odnośnie ceł, odnośnie protekcjonizmu w światowym handlu. Mieliśmy, no mieliśmy, mieliśmy szansę zaobserwować to umocnienie, umocnienie dolara z poziomu jeden przecinek dwanaście do jeden przecinek zero osiem, nawet nieco niżej, do euro-dolar zszedł do jeden przecinek zero siedem, prawie że siedem i pół. Obecnie euro-dolar nieco odbija. No, częściowo jest to spowodowane na pewno danymi o <clears throat> niemieckiej inflacji. Wyższa od oczekiwań inflacja, jak to było wspomniane, no będzie jednak jakąś presję będzie mogło to wywierać na E B C, żeby jednak być może wstrzymać się z obniżkami stóp procentowych. No jak będzie, zobaczymy. Generalnie rynek raczej zmierza w kierunku, znaczy oczekuje, że E B C jednak będzie obniżał stopy procentowe do końca roku. No jak będzie, to, to zobaczymy na kolejnych posiedzeniach. Wybory w U S A, temat wyborów w U S A również wpływa na wartość walut z rynków wschodzących, w tym na oczywiście polskiego złotego. Tak jak euro-dolar schodził w dół, dolar się umacniał, tak złotówka się osłabiała. I w tym przypadku euro-złoty i tak jak to jest pokazane na kolejnym wykresie dolar złoty poszły w górę i są obecnie notowane na poziomach z połowy czerwca, z końcówki czerwca i z początku lipca. W przypadku euro złotego są to poziomy mniej więcej cztery trzydzieści pięć groszy, a dla dolar złotego cztery przecinek zero jeden. Obecnie były to nawet poziomy sięgające cztery przecinek zero cztery groszy za dolara. Dalsze umocnienie dolara w związku z potencjalną wygraną Trumpa no będzie negatywnie oddziaływało na, na polskiego złotego. No i w tym kontekście będziemy mogli nawet mówić o potencjalnym ruchu w kierunku szczytów z czerwca. To jest poziomem mniej więcej cztery przecinek zero siedem.
Następne tygodnie, no można oczekiwać, że będzie wysoka zmienność na tych parach walutowych, więc zalecana jest ostrożność na pewno. Rzut jeszcze okiem na surowce. Dwa główne surowce, czyli teraz ropa naftowa, zaraz złoto. Na początku ropa naftowa, która na początku tego tygodnia moc, doświadczyła mocnej przeceny. Co było powodem? Powodem był potencjalny, potencjalna deeskalacja, być może nawet chwilowy spokój na Bliskim Wschodzie. Dlaczego? Dlatego, gdyż odwet zapowiadany od, od miesiąca, odwet Izraela na Iranie, no był wyważony, był bardzo wyważony, był nawet taki wstrzemięźliwy. Odwet, atak bombowy dotyczył tylko obiektów militarnych oraz ich infrastruktury. Nie zostały zbombardowane żadne instalacje naftowe ani nuklearne. Tym jeszcze dodatkowa informacja z dzisiejszego poranka, z, z wczorajszego wieczora o potencjalnym rozejmie między Izraelem a Hezbollahem. Administ- amerykańska administracja naciska, żeby rozejm miał miejsce nawet w ciągu najbliższych dni, a na pewno przed piątego listopada, przed wyborami w Stanach Zjednoczonych. Potencjalna deeskalacja na Bliskim Wschodzie no, będzie oznaczała zmniejszenie premii za ryzyko zatrzymanie tego surowca, ropy naftowej, a to będzie się przekładało na spadek cen czarnego złota. Kolejny surowiec i ostatni element dzisiejszej analizy. Złoto, które jest cały czas w gazie i naprawdę pokazuje niesamowitą postawę w tym roku. Od początku stycznia złoto, barbarzyński relikt, tak też zwany, notuje stopę zwrotu na poziomie ponad trzydziestu procent. Złoto szlifuje swoje szczyty wszechczasów. Takim głównym napędem oprócz niepewności związanej z wyborami prezydenckimi w U S A oraz niepokojami na Bliskim Wschodzie jest temat obniżek stóp procentowych zarówno w wykonaniu Europejskiego Banku Centralnego, jak i Amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Obniżki stóp procentowych wpływają korzystnie na notowania złota i o ile będą kontynuowane, no można spodziewać się, że będą miały cały czas pozytywne przełożenie na notowania tego surowca. Jednakże warto mieć na uwadze, że ostatnio, jak pokazują dane z urzędów celnych ze Szwajcarii, w związku z rosnącymi cenami złota słabnie popyt na, na ten surowiec, szczególnie z gospodarek azjatyckich, z Chin oraz z Indii. No więc No, być może zadziała popularne, znaczy popularne, podstawowe prawo popytu i podaży. Wraz ze wzrostem cen maleje popyt, co pokazują dane. No, kiedy nastąpi przesilenie? To jest pytanie za milion dolarów, tego nie wie nikt. Obecnie złoto szlifuje swoje szczyty wszechczasów, nawet z perspektywy analizy technicznej nie jest właściwie możliwe wyznaczenie potencjalnych momentów przegięcia. No, być może można wskazywać na takie poziomy psychologiczne jak dwa tysiące osiemset, są to okrągłe poziomy. Warto mieć na uwadze złoto i szczególnie piątego listopada, gdyż no, w kwestii wyborów będzie, będziemy oczekiwać naprawdę dużej zmienności na notowaniach nie tylko walut, nie tylko indeksów giełdowych, ale także w notowaniach surowców. To wszystko, co przygotowałem dzisiaj dla Państwa. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z informacją prawną.